Jeśli chodzisz na basen i wkurza cię, że cały czas masz zaparowane okularki, ten filmik skierowany jest do ciebie. Jestem pewien, że każdy pływak zmagał się właśnie z tym problemem. Że po przepłynięciu pięćdziesięciu metrów musi zdjąć okularki, żeby je przetrzeć, wylizać czy cokolwiek innego. Dlatego uwaga, patrzcie i słuchajcie uważnie, co się zaraz stanie. A gwarantuję, że odmieni to totalnie wasze pływackie życie. Jesteśmy w kuchni i pewnie się zastanawiasz, Cypek, co to odpierdalasz, mieliśmy iść na basen, a nie gotować. Ale spokojnie, pokażę ci przepis na nieparujące okularki. Jedyne, co do tego potrzebujesz, to okularki, płyn do naczyń i woda. Wlewamy sobie troszkę wody na każdą stronę okularka i zmywamy wodą. Co ważne, teraz nie wycieramy tego żadną szmatą. Bierzemy ręcznik papierowy i sobie po prostu tak przykładamy, ale bez rozcierania. Ja przed chwilą wróciłem z basenu, na którym to przetestowałem i powiem szczerze, to działa. W końcu będę mógł pływać bez zaparowanych okularek. Psst, no daj followa po więcej lifehacków.